A R N dot E U.
Halo, halo, nie zgadniecie, kto się właśnie z wami wita. Otóż od prawej Grem, Archon oraz dorczenzo z portalu arhn kropka e u. Właśnie przekroczyliśmy granicę niemiecko-polską. Z- właśnie tak zrobiliśmy.
Przekraczamy też absolutną granicę absurdu.
I zmęczenia, niestety.
Tak, ale ponieważ obiecaliśmy, em, zebraliśmy najciekawsze z nadesłanych przez was pytań na, na sesję, którą, sesję Q and A, którą obiecaliśmy jeszcze przed wyjazdem.
Tak.
E, Mieliśmy w planach nagrywać ją w trakcie drogi w tamtym kierunku, ale niestety <laughs> z powodu wydarzeń, o których mieliście okazję posłuchać w poprzednim nagraniu, plan się nie powiódł i siedzimy w tej chwili na tym urokliwym parkingu i nadrabiamy zaległości.
Okej. Co? Bez owijania w bawełnę przechodzimy do pytań, co?
Tak, myślę, że tak będzie najlepiej.
E, nie mamy ich zbyt wiele, ale po kolei. Czy jeżeli ktoś jest naprawdę dobry, ma dużą wiedzę o grach, porządną kamerę i jest ogarnięty, może dołączyć do waszej ekipy? To jest bardzo łatwe pytanie.
A to jest... No tak. Bo odpowiadaliśmy na nie już pie-, wielokrotnie, na dobrą sprawę.
Oczywiście. Nie tylko może do nas dołączyć, ale nawet powinien, bo my ciągle szukamy, ciągle szukamy młodych talentów, które chciałyby nas wspomóc swoim czasem, swoimi umiejętnościami. Jak najbardziej, oczywiście. Potrzebujemy wszystkich do wszystkiego. Od tekstów, przez montaż filmów, aż po kręcenie, recenzowanie, testowanie.
I właściwie z tym sprzętem to też nie do końca jest tak, że trzeba mieć jakiś super, nie wiadomo jak dobry sprzęt, jak drogi sprzęt, bo tak naprawdę każdy z nas zaczynał od czegoś taniego, czegoś niezbyt dobrego i no właściwie taka jest kolej rzeczy, że im, im częściej się nagrywa, im więcej materiałów się robi, tym stopniowo kupuje się jakiś lepszy sprzęt, także absolutnie nie sugerujcie się tym, jaki sprzęt macie, a raczej jakie, jakie macie chęci, bo w tym przypadku chyba chęci są tutaj najważniejsze.
Mhm.
Sprzęt zawsze, zawsze da się zorganizować. Tu jest przede wszystkim talent ważny i, i chęć.
Tak jest. Barierą, barierą wejścia generalnie na dobrą sprawę, generalnie, generalnie, ale, ale, ale e, nigdy nie był sprzęt i jeżeli e, macie do zaprezentowania coś ciekawego i uważacie, że wasz wkład w rozwój serwisu byłby e, interesujący, to bardzo serdecznie zachęcamy do nadsyłania e, próbek i mamy nawet na, na, na naszym forum specjalny dział na takie rzeczy. Możecie tam umieszczać zarówno teksty, możecie tam umieszczać swoje wideo, możecie tam umieszczać wszystko, co e, macie do pokazania z zakresu tego typu działalności.
Tylko um, graczom recenzującym piraty i sugerującym korzystanie z piratów i takich spraw, to już serdecznie dziękujemy.
Sayonara.
Do widzenia. Nie, nie interesuje nas współpraca z ludźmi Którzy nie, nie szanują naszej branży. Dziękuję. Okej. Idziemy do następnego pytania, żeby było troszkę milej.
Tak jest.
Kto z całej redakcji jest największym kawalarzem? O co się najczęściej kłócicie?
Wow. No to jest, to jest świetne pytanie.
Największym kawalarzem?
Każdy, każdy ma...
Każdy ma jaja.
Tak, każdy, każdy ma własne poczucie, własne poczucie humoru i, i, i momentami potrafi być to poczucie humoru, które, które, które męczy, prawda, Dorian?
Każdy ma swoje jaja i... <laughs> Prawda, Dorian? Bitch, please!
Niektóre, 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 <laughs> niektóre dowcipy potrafią zmęczyć i znudzić się dość szybko, ale to jest pytanie bardziej do was, tak na dobrą sprawę, który, który z nas sypie sucharami, które są zabawniejsze.
Oczywiście, że...
Warto zaznaczyć, że, że, że nigdy chyba nie celowaliśmy w bycie e, kanałem czy serwisem o tematyce głównie komediowej. Ja nie mam pojęcia, ja się świetnie bawię w, w, w towarzystwie wszystkich ludzi z ekipy, e, więc nie, nie, nie potrafię...
To, to nie miał być, to nie miał być kanał komediowy?
<laughs> Źle trafiłeś.
<laughs> Dobra, Dorian, Dorian dzisiaj jest najlepszym kawalarzem.
Um, Dorian, Dorian, Dorian się poszedł, Dorian się poszedł odlać.
Papa, tylko zostaw, zostaw kluczyki chociaż.
A druga część pytania jest moim zdaniem interesująca bardziej. O co się najczęściej kłócicie?
Ale wy nie odpowiedzieliście na pierwszą jeszcze.
To bo się, się zgadzamy.
Aha, okej.
Ja się zgadzam. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
No.
Że ja jestem największym kawalerzem.
No, dobre, nie? <laughs> Mówiłem!
Okej. A druga część pytania jest dużo bardziej interesująca moim zdaniem, bo dotyczy takiej bardziej życiowej, takiego bardziej życiowego aspektu. Jak się z kimś pracuje, to zazwyczaj bywa tak, że nie zawsze się zgadza. Kłócicie to może mocne słowo. Bardzo lubimy się sprzeczać, szczególnie na temat gier, które jedno z nas lubi, drugie z nas nie lubi. To jest bardziej takie pstrykanie się w nos, żeby zrobić drugiego mu na złość.
Ale, ale generalnie nie, tak, lubimy się wzajemnie trollować, przy czym e, rzadko, właściwie nie, nie przypominam sobie żadnej tego typu sytuacji, żebyśmy po prostu przepychali się na to, że coś jest fajne, nie, nie jest, jest, nie jest, tylko zazwyczaj próbujemy sobie wbijać e, nieco, nieco konkretniejsze szpile.
Nie. Znaczy, ale to jest tak, wiecie, to nie nic poważnego, to jest dla jaj.
No i dla jaj.
My nie, nie, nie było sytuacji, w której faktycznie pokłócilibyśmy się o coś i poobrażali. Jesteśmy dorosłymi ludźmi, szanujemy swoje opinie, nawet jeśli się z nimi nie zgadzamy i uważamy, że, że grem to...
Bywają, bywają różne.
Jak można nie lubić Uncharted, człowieku? Ludzik nie wskakuje na skarpę.
Chcesz, chcesz, chcesz o tym porozmawiać?
Dawaj, dawaj, dawaj ten mikrofon. Yy, tak jak powiedzieliście, kłócicie to może za duże słowo, ale często wymieniamy swoje poglądy i <laughs> to też.
Kłócimy się o kobiety.
Yy, na przykład Grem tutaj najczęściej
Tak, nie.
się kłóci. No ale o co chodzi? Często przydatne są takie kłótnie, powiedzmy, ponieważ dzięki takim rozmowom można wiele wywnioskować, można wiele rzeczy usprawnić. Można...
Już mi kradnie auto znowu.
Można po prostu robić coś lepiej, więc yy, myślę, że takie kłótnie czy jakieś sprzeczki yy, wychodzą nam na dobre, o ile są takie w granicach rozsądku i, i się nie zabijamy.
A to są wszystko generalnie słowa o strasznie, strasznie negatywnych konotacjach, ale pff,
Mogę?
Mhm.
coś takiego, coś takiego potrafi, potrafi po pierwsze oczyścić atmosferę, po drugie bardzo często prowadzi do, do, do rozwikłania naprawdę trudnej sytuacji, bo często okazuje się, że, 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 że problem jest dużo prostszy niż mogłoby się wydawać.
Po prostu um, jesteśmy, jesteśmy, nie, nie, nie jesteśmy robotami ani botami i każdy z nas ma swoją opinię, swoje zdanie i nie zawsze zwyczajnie się ze sobą zgadzamy, ale to dobra rzecz.
Także raczej unikamy tak konfliktów jakichkolwiek. Hmm.
A jeszcze
Różnorodność jest bardzo ważna.
generalnie jeśli chodzi o takie życie prywatne, to spędziliśmy ze sobą teraz prawie tydzień, dwadzieścia cztery godziny na dobę i jak widać żyjemy.
I wszyscy, i wszyscy jeszcze żyjemy. Jeszcze.
<laughs>
Ze mną nie jest łatwo.
Bitch, please. Cześć, Leroy.
Dogadujemy się.
Pozdrawiamy z Polski.
Dogadujemy się chyba i to jest najważniejsze. No, nikt nie wypina.
Nie, poza, nie pozabijaliśmy się jeszcze jakimś cudem.
Ej, no wszędzie, wszędzie tam, gdzie jest więcej niż jedna osoba, prędzej czy później pojawi się jakiegoś typu konflikt i to jest akurat nieuniknione pytanie i otwarta kwestia jest tego, w jaki sposób osoby z takimi sytuacjami sobie radzą, kiedy konflikt już się pojawia i...
I wiadomo, że nikt nie wypina pupy i nie strzela w fochów, ale może dlatego, że nie jesteśmy kobietami, ale mnie zabiją.
A może...
<laughs>
No okej.
Trzecie pytanie. Czy planujecie rozszerzyć swoją działalność, na przykład otworzyć więcej kanałów tematycznych?
Jak tylko pojawią się odpowiedni ludzie do tego.
Tak, e, otworzyliśmy niedawno dzięki Glossy'emu kanał, znaczy podserwis tematyczny o Simsach. Prowadzimy też kilka innych, na przykład już dawno Terrarię. W przyszłości planujemy otworzyć kilka kolejnych. Prowadzę osobiście rozmowy z paroma użytkownikami. Podobnie ma się um, kwestia z kanałami na YouTubie. Mamy teraz pierwszy kanał główny, troszkę zaniedbany drugi kanał, gdzie wrzucamy rzeczy hmm, zakulisowe głównie. Głównie, głównie, głównie i, i zastanawiam się od dłuższego czasu nad uruchomieniem trzeciego kanału anglojęzycznego, by nawiązać do dawnych czasów arhn kropka E U, gdy nadawaliśmy w dwóch językach. To jest myśl na przyszłość. Um, jest szansa, że faktycznie pojawią się również dodatkowe kanały YouTube'owe, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Na razie takiej potrzeby nie ma. Co do serwisów, jak najbardziej rozwijamy się, rozgałęziamy, rozmawiamy z ludźmi na temat prowadzenia stron. Zapraszam do mnie na maila, jeśli ktoś ma ochotę poprowadzić coś okołogrowego, technologicznego, fantasy, blisko klimatów growych. Na pewno się dogadamy.
I to też generalnie nawiązuje do tego pierwszego pytania, bo nie, nie ukrywajmy, że nasze możliwości też kiedyś się kończą, więc jeżeli mamy rozszerzać, a nie tylko kontynuować działalność serwisu, to po prostu potrzebne są dodatkowe ręce do pracy.
I przypuszczam, że właściwie to, to autor miał na myśli między innymi, przynajmniej tak mi się wydaje, albo przynajmniej, albo sobie tak wmawiam z kontekstu tego pierwszego.
I... I to się łączy też z pytaniem kolejnym, dlaczego zaczynaliście po angielsku, potem stopniowo przechodziliście na polski, aż w końcu staliście się polskim kanałem. Głównie chodziło o zapotrzebowanie. Z początku, gdy pracowałem nad tym sam, bardzo rzadko wrzucałem materiały, bardzo rzadko, miałem czas robić to w dwóch językach. Teraz niestety wymaga to zbyt wiele pracy. Ale chciałbym do tego wrócić, dlatego na przykład, jak mówiłem, rozmyślam uruchomienie osobnego kanału dla widzów zagranicznych. To zależy od czasu i możliwości naszych.
Część widzów może nie zdawać sobie z tego sprawy, ale niektóre materiały, gdzie istnieje podejrzenie, że będziemy mieli sporo widzów z zagranicy, są, są przynajmniej wyposażone w, anglie, w angielskie napisy.
Być może kiedyś.
Czego prawdopodobnie nie wiedzieliście, bo kto klikałby w angielskie napisy do polskiego nagrania.
Tak, i chciałbym jeszcze powiedzieć, że zrobienie takiego dwujęzycznego materiału, załóżmy, wymaga naprawdę sporo, sporo pracy. Yy, przykładem może być chociażby tegoroczny, właściwie wczorajszy, przedwczorajszy materiał yy, z Lola. A co to jest ten LOL? Nie lubię Lola.
Lol.
<laughs> Yy, materiał z League of Legends, yy, który mimo że nie był może jakiś super długi i super skomplikowany, ale wymagał naprawdę wiele pracy.
No, przygotowanie samych napisów w obu językach zajęło dobre sześć siedem godzin, plus zmontowanie materiału.
Dokładnie.
Gdybyśmy mieli na przykład zrobić jeszcze dodatkowy dubbing, to jeszcze by wy- wymagało powiedzmy.
A to by było nawet śmieszne.
No, byłoby ciekawe, <laughs> ale nie nadawałoby się, musielibyśmy rzucać dwa filmy. W każdym razie jest to bardzo czasochłonne zajęcie i woleliśmy pójść bardziej w jakość i ilość materiałów dla was, niż dzielić to wszystko na dwa tylko po to, żeby publikować je w dwóch językach.
Zgadzam się. Tak, ja chciałbym tobie, Archon, Dark Archonie, yy, zadać pytanie od jednego z widzów.
Mhm.
Czy kupiłbyś sobie trzy automaty z grą Mortal Kombat?
Tak.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A mogę rozwinąć? Mogę rozwinąć?
<laughs> Nie no, jasne.
Um, a, uwielbiam automaty do gier, mam w domu jeden, zbudowany własnoręcznie. Gdybym zepsuł się, <laughs> ale chcę go naprawić, spokojnie.
A działa?
Gdybym miał trzy automaty z grą Mortal Kombat, jeden faktycznie stałby gdzieś tam, dwa pozostałe prawdopodobnie przerobiłbym na inne automaty. Pszczoła nam skoczyła przed chwilą przed kamerę, ciekawe czy to będzie widać. Przerobiłbym je na inne automaty do innych gier, bo takie rzeczy, nawet same takie obudowy są bardzo drogie. W okazyjnej cenie brałbym wszystkie trzy.
Brałbym.
A może ktoś chciał sprzedać po prostu i dlatego pytał. To w razie czego u nas na forum jest dział giełda.
Tak jest.
Zapraszamy.
Archonie, czy spodziewałeś się takiej popularności System Error?
Szczerze mówiąc, nie, nie spodziewałem się popularności serii, bo takich rzeczy się nie spodziewa zazwyczaj. Nie chodzi o... Nie robi się czegoś dla popularności, chyba że robi się to źle. A spodzie- eszcze...
Ale można na nią liczyć chyba, tak, tak troszkę.
Można, ja staram się nie liczyć, bo potem nie chcę się zawodzić. Często robię rzeczy, które mam nadzieję będą popularne i okazują się kompletnie niepopularne, jak na przykład Weekly, które moim zdaniem było jednym z ciekawszych naszych serii, które zwyczajnie w sieci się nie przyjęły.
Lepiej być mile.
System Error miałem przeczucie, że to jest coś fajnego, że jest coś innego, coś interesującego, coś, co naprawdę może zainteresować, ale no widz jest ciężki do przewidzenia. Widzowie mają własne życia, własne mózgi i no nie da się wymyślić, czy przewidzieć, czy coś się spodoba. Cieszymy się bardzo, że się spodobało i będzie więcej, tak, możecie nie pytać. Na pewno będzie więcej, ale nie za często.
W końcu, w końcu nawet ludzie z branży oglądają.
Tak, nie za często, bo no, dużo przy tym pracy, ale na sto procent kolejne odcinki się pojawią. Hmm. Czy gra ktoś od was z ekipy w StarCraft dwa i, nie, czy, i czy nie chcielibyście zorganizować jakiegoś turnieju? To jest trudne pytanie.
O.
U, z ekipy, to znaczy z redakcji, nie mamy chyba ani jednej osoby, która namiętnie grałaby, ale na naszym forum, forum mamy akurat kilku faktycznych graczy w StarCrafta.
Mamy, mamy kilku zapalonych graczy, przy czym mamy taką zasadę odnośnie organizowania Gamer Nightów, to może nie jest bezpośrednio związane z pytaniem o turniej, ale kiedy organizujemy wspólne granie nasze z użytkownikami, to jednym z warunków jest to, żeby gra była grą darmową, żeby jak najwięcej osób mogło wziąć udział w takim, w takim wydarzeniu.
Mhm.
A więc ja, ja generalnie StarCrafta potraktowałem tak jak wszystkie inne gry, czyli przeszedłem singla i absolutnie nie, nie ruszyłem multi, bo mnie w ogóle nie interesuje.
Czyli nie lubię. Ja chciałbym tylko dodać, przepraszam, że, że, że cię tak tutaj ten...
E, oczywiście.
Ale jeżeli ktoś z was ma jakieś pomysły na temat turnieju, czy ogólnie na temat StarCrafta i chcielibyście nam pomóc albo dać jakieś propozycje, cokolwiek, to po raz kolejny zapraszamy. Jeżeli, jeżeli tylko macie chęci.
Jeden, jeden z naszych podserwisów organizował, on się skończył już ten turniej Terrarii właściwie?
Turier, turniej Terrarii trwał jakiś czas temu, niestety od dawna jest, nie jestem w kontakcie z właścicielami, ciężko mi powiedzieć teraz, ale trwał i użytkownikom się podobał, którzy, którzy brali w nim udział.
Tak, ale, ale jeden, jeden... Nie możemy tego wykluczyć, natomiast na chwilę obecną niczego takiego w planach nie było.
Nie planujemy. Mhm.
Okej.
Tak, mogę?
A.
Tak?
<laughs>
Pytanie, które powtarza się długo i często i gęsto, dlatego wreszcie odpowiemy na nie dziś.
Często, regularnie, zawsze.
Na czym wolicie grać? PlayStation trzy czy Xbox trzysta sześćdziesiąt?
Wariacja na temat pytania pojawia się praktycznie i pod filmami, i na Facebooku, i, i, i w wiadomościach prywatnych, i regularnie na forum ludzie przychodzą zupełnie, zupełnie tak jakby chcieli nas w jakiś sposób wciągnąć w wojnę systemową.
Koń kontra bryczka. Kontra jogurt.
Ja z takich rzeczy wyrosłem dawno, dawno temu.
I, <laughs> i, i moja odpowiedź na tak postawione pytanie, e, tak jak zrobił to autor, bo zapytał, zapytał wprost, bardzo konkretnie, na czym wolicie grać, P S trzy czy trzysta sześćdziesiąt?
Please! Odpowiedź brzmi please!
Prze, prze, przypuszczam, że chodziło mu o Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Um, ja to ujmę tak, mnie, mnie jest wszystko jedno, przy czym wolę grać kontrolerem, kontrolerem od Xboxa trzysta sześćdziesiąt. A prawda jest taka, że gdybym potrafił jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, która platforma jest lepsza, bo przypuszczam, że taka intencja przyświecała autorowi pytania, co jest lepsze, P S trzy czy Xbox trzysta sześćdziesiąt, to gdybym potrafił odpowiedzieć na tak postawione pytanie, to nie miałbym pod telewizorem i P S trzy, i Xboxa, i Wii, i paru innych konsol. Po prostu najważniejsze są gry, platforma jest tylko i wyłącznie...
Właśnie, ja, ja zawsze powtarzam, że gram w grę, nie w platformę. I, i sprawa, sprawa jest, jest naprawdę jasna, no.
Kontroler to kwestia, kwestia, kwestia gustu, przyzwyczajenia czy, czy, czy ergonomii. Ja znam osoby, które mówią wprost, że to DualShock jest dla nich wygodniejszym kontrolerem, więc
Bongos. Pro, najłatwiejsza odpowiedź jest najbardziej logiczna. Gdybyśmy byli fanboyami jakiejś konsoli, prowadzilibyśmy serwis o tej konsoli zamiast serwisu ogólnogrowego.
całkiem możliwe.
Dorian, a ty jesteś fanboyem czego?
S N E S-a.
No, jestem fanboyem wszystkiego, co się rusza.
Mów głośniej.
<laughs> W każdym razie chciałem powiedzieć, że dużo osób właśnie pyta nas na przykład, co kupić, PlayStation trzy czy Xbox trzysta sześćdziesiąt.
Nie, mogę? Najfajniejsze są pytania, jak ktoś pyta, czy kupić PlayStation czy Xboxa, bo woli Xboxa.
<laughs> Takie też autentycznie padały.
No i właściwie tutaj trudno odpowiedzieć. Ja zawsze mówię, że najlepiej kupić obie. Jeżeli ktoś nie wie, na jakiej konsoli chce grać, to niech kupi obie. Niech najpierw kupi jedną, potem drugą i, i potem przetestuje i... No nie wiem, no generalnie trudno jest wybrać. Jeżeli ktoś y, chce kupić konsolę dla jakiejś serii, to kupuje daną konsolę, bo wie, że, że ta seria występuje akurat na tej konsoli. No.
Ekskluzywów jest generalnie na dobrą sprawę coraz mniej, z ich jakością też bywa różnie i kiedy ktoś przychodzi z bardzo konkretnym pytaniem do nas na forum na przykład, jesteśmy w stanie pomóc, natomiast na, na pytanie postawione w, w taki właśnie sposób właściwie już na, na tym etapie zaczęliśmy sobie żartować, bo, bo, bo ludzie zaczęli je zadawać bez podawania żadnych konkretnych informacji właśnie, no, dla przykładu, co chcą kupić, natomiast nie podają, nie, nie informują nas o tym, jakiego typu gry ich interesują, czy, czy ekskluzywność niektórych z pozycji bibliotek software'u są dla nich ważne, czy też nie, więc Nie mamy tutaj a, wypisanych autorów pytań, ale mam nadzieję, że autor tego konkretnego i wszyscy inni, którzy planowali w przyszłości lub zadali w przeszłości takie pytanie, są naszą odpowiedzią usatysfakcjonowani.
Szkoda. Jasne, że moglibyśmy odpowiedzieć na pytania, na której konsoli gra się lepiej w dany gatunek, albo która y, konsola, y, na której konsoli wyglądają lepiej dane gry, ale takie pytania się nie pojawiły, więc na nie nie odpowiemy. Przechodzimy dalej.
Zresztą to nie jest łatwa odpowiedź na takie pytanie, bo to zależy też od gustu.
Właśnie.
Odpowiedź brzmi: myślcie za siebie.
Zależy. <laughs>
Y, ktoś zadał pytanie, czy boimy się nowego kanału Klocucha. A kto to jest ten Kolcuch?
Ja trząsę portkami.
Ja, ja na dobrą sprawę nie zdawałem sobie sprawy nawet do niedawna, że Klocuch założył nowy kanał. Nie śledzę jego dokonań, więc...
Bo to jest projekt nowy, projekt Klocuch.
Ach, rozumiem.
Projekt Klocuch.
Właśnie będziemy musieli potem przepraszać za to Q and A, więc zastanówmy się.
Więc...
Ptaszek komuś uciekł.
<laughs> Ptaszek tu biega, rozprasza nas.
I to jest chyba najlepsza odpowiedź na, tak, na, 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 na to konkretne pytanie.
Ja, ale ja myślę, że każdy z nas jest, jest ciekaw. Nie robiąc tu reklamy, ale ka- każdy na, z nas jest ciekaw, jak, jak ta sprawa naprawdę wygląda. E, tutaj sobie żartowaliśmy, ale w sumie czemu nie? Nawet bylibyśmy w stanie przeprowadzić wywiad z tym, z tym człowiekiem, jeżeli istnieje.
Tak, gdyby, gdy, gdyby, gdyby człowiek podający się za Klocucha e, miał zamiar wyjść z szafy, że tak powiem.
A jeszcze tylko, jeśli nie wiecie, kim jest Klocuch, to sobie go zgooglujcie najlepiej.
Z, z, <laughs>
Zgooglujcie.
Gulu, gulu.
Wyszukajcie. Co, tyle? O Klocuchu?
No, tak to wygląda. Tyle o Klocuchu.
No to ostatnie pytanie, bardzo ważne.
Ostatnie pytanie. Dorczenzo, czy masz dziewczynę?
Archon, czy masz żonę? Grem.
Dorian, jaką masz wadę wzroku?
<laughs> Grem, chodzisz na siłownię?
Grałem, to jest ich fach.
To jest wiele takich prywatnych pytań właściwie, na które może nie do końca chcielibyśmy op- opowiadać, ponieważ to, że robimy ten kanał mm, i robimy dużo rzeczy pod własnymi nikami, nie, nie, nie zawsze pod imieniem i nazwiskiem, świadczy trochę o tym, że może y, chcielibyśmy się odciąć od takiego życia prywatnego i niekoniecznie mieszać wszystko razem.
Do... Tak, gdzie pracujesz? Ej. Tak. Akurat w tej kwestii chyba wszyscy, cała, cała nasza trójka przynajmniej, nie, nie mogę się wypowiadać za resztę, mamy bardzo podobny stosunek do oddzielania działalności okołoserwisowej od, od, od życia prywatnego i, i, i pomimo tego, że może inni, e, zwłaszcza polscy youtuberzy przyzwyczaili, przyzwycza, przyzwyczaili was do odrobinę innej sytuacji, to staramy się nie, nie zalewać was zupełnie zbędnymi informacjami na temat tego, co jemy na śniadanie i...
Mhm. Przyzwyczaili? Cieszymy się, że my możemy wybrać informacje na temat naszego prywatnego życia, które decydujemy się wam przekazać. I tak jest chyba najlepiej dla naszego bezpieczeństwa i dla waszego zdrowia psychicznego.
O, to z całą pewnością.
Im mniej wiecie, tym krócej będziecie zeznawać w prokuraturze.
Robi się ciemno, żegna nas ładny zachód słońca całkiem, więc już polski.
Więc i my pożegnamy się z wami, wpakujemy tyłki w samochód i tak, i pojedziemy się w końcu wykąpać i zjeść coś normalnie na ciepło.
Chcielibyśmy dojechać do domu wreszcie.
Jesteśmy w drodze od długo, <laughs> od dawna.
Dawna. Ja tylko powiem do zobaczenia i już oddaję mikrofon Doriankowi.
Nie od tak dawna, bo droga idzie nam całkiem sprawnie i całkiem szybko, bo dobre drogi są w Niemczech. Były przynajmniej, już teraz wjechaliśmy do Polski, ale tak, nie przedłużając, ja również się z wami żegnam.
Tak.
No i mam nadzieję, że do usłyszenia, do zobaczenia, do... No, po prostu.
Pa, pa.
<laughs>